Witam serdecznie po dłuższej przerwie. Film powstał, chciałbym to powiedzieć od razu na samym wstępie, powstał tylko i wyłącznie dzięki patronom. Eee, tylko to mnie nakłoniło, żeby nakręcić cokolwiek. Eee, czemu nie publikowałem? Po co publikować, skoro was to nie interesuje? Ostatni film kosztował mnie ponad trzydzieści godzin. trzydzieści godzin, które mogłem przeznaczyć na pielęgnację swoich ryb, e, które wam ofiarowałem. No a większość z moich subskrybentów spuściła w kiblu mój film, nawet go nie oglądając. E, więc po co kręcić? Nie widzę za bardzo sensu tego. Chyba że wyprowadzicie mnie z błędu, bo tak mi się wydaje, że to nie ma najmniejszego sensu. Chciałbym spróbować w języku angielskim. Jest A I obecnie na tak wysokim poziomie, że mógłbym próbować tłumaczyć swoje filmy z języka polskiego przy pomocy A I na angielski. Kiedyś spróbuję. Natomiast jeżeli chodzi o kanał w języku polskim, to no cóż, pozwolę wam, żebyście sami go pogrzebali. Więc kolejny film po prostu ukaże się, jak osiągnie ten obecny tysiąc wyświetleń. To nie jest jakiś nadzwyczajny wymóg z mojej strony albo jakieś moje widzimisię. Zwyczajnie nie chcecie oglądać, to nie ma sensu kręcić. No, prosta rzecz. Naprawdę to kosztuje mnie masę czasu. I totalnie mnie zdołowała wasza reakcja. Zaniedbałem akwaria. Chodziłem tutaj tylko przez ostatnie trzy tygodnie karmić. Znaczy ostatnie trzy tygodnie. Trzy tygodnie po tym filmie. Od trzech tygodni próbuję ech, ponaprawiać wszystko to, co się podziało. No cóż. Nie wiem, co o tym myśleć, dlatego tak długo nic nie wrzucałem. Najpierw byłem strasznie zawiedziony i załamany, później zły, no i na koniec obojętny. Teraz postanowiłem nakręcić jakieś sprostowanie. Choć w zasadzie to się zmusiłem do tego, żeby to zrobić. No, nie widzę najmniejszego sensu po prostu w tym, co robię. Po sześć i pół roku, gdzie wydawało mi się, że w dość niszowej dziedzinie, jak taka, jako taką jest przecież akwarystyka, już rzadkie gatunki ryb, to w ogóle myślałem, że kogokolwiek to interesuje, to, że owszem, zdaję sobie sprawę, że wielu z tych ryb nie można tak łatwo zdobyć, no więc macie okazję zobaczyć je u kogoś, jak je hoduje.
Możecie wtedy sami spróbować, jak ta ryba wam się spodoba. Wszystko ch-, można zdobyć, jak tylko człowiek chce tak naprawdę. No ale no, w Polsce nie ma mm, aż takiego zainteresowania akwarystyką, a szczególnie tego typu akwarystyką, jaką ja próbowałem promować. E, więc to bez sensu jest zaniedbywać własne zwierzęta tylko po to, żeby później się frustrować, że <clears throat> nie wiem, mój film ogląda jedna trzecia subskrybentów. No przez ostatnie, tak jak mówię, pięć tygodni osiemset osób. To nawet nie jest połowa z was. To jest tak smutne i przygnębiające. Naprawdę odebraliście mi całkowicie chęć do kręcenia czegokolwiek. Więc no tak wygląda moje sprostowanie. Pokażę wam jeszcze, co się tutaj dzieje. Oczywiście nie mam pieniędzy, także no już dwa akwaria zlikwidowałem. No i następne będą, bo były pomiary liczników prądu, więc na pewno podniosą mi stawkę za prąd, tak jak co roku. Teraz już jest przerąbane, a to co będzie, nawet nie chcę myśleć, więc po prostu redukcja, redukcja, redukcja. No, już znalazłem jedną osobę, która pomoże mi sprzedać większość moich ryb. Jeżeli chodzi o wymianę, no to musicie mi wybaczyć, ale w tej sytuacji, kiedy jestem zmuszony do likwidacji akwariów, no to nie stać mnie na to, żeby wam wysłać ryby. Bo polegać to miało na tym i tak zawsze polegało, że ja opłacam ryby ode mnie do ciebie, a ty opłacasz swoje ryby do mnie. Natomiast nie stać mnie już teraz na to, żeby opłacać te wysyłki. Nie stać mnie na to, żeby sobie kupić ryby. Nawet nie stać mnie na to teraz, żeby sobie kupić leki dla ryb. Mam chore ryby. Przyplątała mi się ospa. Muszę czekać do pierwszego, żeby mieć pieniądze, bo no cóż, na apel o wsparcie po sześciu i pół roku działalności i budowy społeczności, to akurat mi się śmiać chce, no to raczyło odpowiedzieć osiem osób. Dzięki wam naprawdę wielkie, jesteście wielcy. Reszta osób no, uznała, że po pierwsze pewnie nie zasługuje na to, bo kręcę chałturę, a po drugie może no, nie macie pieniędzy, nie wiem, no to jest kwestia paczki papierosów, więc myślałem, że mając prawie dwa tysiące subskrybentów, no znajdzie się kilkanaście, kilkadziesiąt osób chętnych mnie wesprzeć, no ale jak widać się pomyliłem. No i teraz nie stać mnie, bo mam takie środki, jakie mam, przyplątało mi się choróbsko, muszę czekać do pierwszego i koniec.
Yy, dobra. Pokażę Wam jeszcze mniej więcej, co tam w tym fish roomie moim zakichanym się dzieje. No i to będzie na tyle dzisiaj. Jak widzicie, w części zimnej już dwa akwaria są zlikwidowane. No te dwa kolejne no też w ciągu najbliższego miesiąca znikną. Co poza tym, no wymieniłem sobie światło u góry. Zaoszczędziłem dziesięć watów. To oczywiście rura L E D. Taką samą mam tutaj u dołu. Te dwa zlikwidowane akwaria wrzuciłem sobie tutaj. Dzięki temu w końcu mam akwarium na Othryopsis i rybebój. To są tarliska, które tam były. No i to jest akwarium dla wieloplamek, tego już nie ma. Będzie tarlisko dla czerwonych lorikarii. No niestety nie mam pieniędzy na to, żeby móc dodatkowe światło zainstalować tutaj, ani żeby kupić sobie akwarium kolejne. No więc po prostu muszę siłą rzeczy likwidować. E, tutaj kolejne zlikwidowane akwarium z Rio, e, z gupikami Rio T F. Mam tu teraz samicę e, platki, ale się akurat schowała. A chcę e, młode od tych platek, e, które mam. E, no i nie chcą mi się za bardzo rozmnażać w tym akwarium, w którym obecnie są, razem z limkami. Reszta wygląda, no wielkich zmian może nie ma. Tutaj mam w plastikach tarliska z lasomą, no bo nie mam ich w czym trzymać. A tu stare plastiki. Tu jedynie mam czarne molinezje, ale jeszcze są młode. To od mojego kolegi. O, jak widzicie, akwaria jakoś tam przędą. Tu mam niestety ospę. Widać na molinezjach Poecila mexicana. Muszę dorwać którąś z ryb. No, jednym z samców wypatrzyłem wczoraj. A nie mogę go teraz chwycić. Był dzisiaj, ale, ale nie mogę go chwycić. Póki co mm, dawałem wczoraj coś takiego, ale to nie jest grzybica. To jest ospa. Muszę kupić... O, tu jest ten samiec. Widać na nim. Cholera wie czemu. Na innych rybach nie ma, na nim jest tylko, ale jak tu się zaczyna na nim, to na inne ryby może też przeskoczyć.
No, same fajne rzeczy po prostu. Nie dość, że ryby mi chorują, to jeszcze no, będę musiał prawdopodobnie no, połowę z tego wszystkiego zlikwidować, co mam. No, bo nie jestem w stanie tego utrzymać. Jak mówię, no, na wsparcie odpowiedziało raptem osiem osób. Nawet nie chcecie oglądać filmów, więc po co, po co pokazywać, co tu się dzieje? No. Szkoda, że tak jest. Przykro to powiedzieć po sześciu i pół roku, ale no niestety. Swoją obojętnością doprowadziliście, że no nie będzie kanału w języku polskim i tyle. Oczywiście dla patronów filmy będą się pojawiać i bardzo Was przepraszam, że u Was też przez tak długo nic się nie pojawiło. Ale no, ta cała sytuacja mnie tak zniszczyła, że no, naprawdę schodząc tutaj, patrząc na akwaria, odczuwałem dyskomfort. To było straszne, więc wolę nie kręcić niż przeżywać rozczarowania, łudzić się, że ktokolwiek jest tym zainteresowany, skoro wyświetlenia same mówią o sobie. No nic, to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam. Jak film będzie miał tysiąc wyświetleń, to nakręcę coś następnego, a jak przez najbliższy rok i więcej nie uzyska, no to nie będzie. To, że tak powiem, tylko od Was zależy, czy wszystko umrze śmiercią naturalną, czy też gwałtowną. E, ale no, dobra, szkoda gadać.